Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Rzeczpospolita międzywojenna miała swoje kresy zachodnie i wschodnie.
A śladów Kresów Południowo-Wschodnich poszukamy dziś w Poznaniu.
Bardzo mocny lwowski ślad tu w Poznaniu, tu w Wielkopolsce, architekt Władysław Czarnecki, tak.
Czarnecki, tak.
Czarnecki, nie, bo Czarniecki to do Poznania, tak.
To był hetman, to był hetman.
To był hetman, bo...
W innych okolicznościach tutaj przebywał, ale też z Kresów.
Te, o właśnie, <laughs> tak, tak.
<laughs> Tak.
No ale my chcemy dzisiaj o, o architekcie, który ma park swojego imienia na Winogradach. Skromny pomniczek, obelisk z podobizną, yy, ale bardzo zasłużony. I Marek, można powiedzieć, że on ten Poznań pokochał. Nie, nie ryzykujemy tak mówiąc, prawda?
Zakotwiczył się tu. Tak. Krótko po ukończeniu studiów na Politechnice Lwowskiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku wygrał konkurs na architekta miejskiego Poznania.
Tak jest.
Przyjechał tutaj i zakotwiczył się y, przez cały czas aż do końca życia z przerwą wojenną.
Tak jest. Jego zapiski są bardzo ciekawe, jego życie w Poznaniu, prawda?
No, trzy obszerne tomy. Trzy obszerne tomy, tak.
Tak, bardzo ładnie wyraża się o prezydencie Poznania, Ratajskim, prawda?
No,
No i, i, i w ogóle to ciekawy, ciekawy rozdział życia nie tylko Władysława Czarneckiego, ale także całego miasta, tak można powiedzieć, czytając te jego zapisy.
no sam Czarnecki przecież pozostawił mnóstwo budynków, ta, podobnie jak Roger Sławski, który przy Powszechnej Wystawie Krajowej był jego zwierzchnikiem.
O,
Yy, Czarnecki też zostawił wiele budynków znaczących w Poznaniu, yy, jak chociażby przychodnia miejska przy Słowackiego, jak dwie wielkie kamienice przy Głogowskiej, czy Dom Żołnierza.
to Dom Żołnierza, osiedle robotnicze na, na granicy Wildy i Dębca.
Tak jest.
Tak,
Tak, po wojnie szkoła T P D na Jeżycach przy Szamarzewskiego i Biały Domek, czyli Dom Partii, obecnie Collegium Historicum.
tak,
To wszystko są dzieła Czarneckiego, ale Jacku przede wszystkim Kliny Zieleni, przy której współpracował z profesorem Wodzi-, Adamem Wodziczką, specjalistą od spraw przyrodniczych.
tak, tak.
Wodziczko był jego wielkim orędownikiem w tej pracy. Kliny zieleni, które miały rozdzielać zwartą zabudowę miasta.
Tak, dlatego my kręcimy tutaj, mówiąc o Władysławie Czarneckim, na tle zielonym. Tak.
Na tle zielonym i zresztą upamiętniono to w odpowiedni sposób na tablicy.
Tak. Ciekawostka. Władysław Czarnecki zatrudnił w swoim wydziale, nie wiem, czy młodzieży coś powie to nazwisko, Wiesz, o kim chcę powiedzieć? O późniejszym marszałku Polski, Marianie Spychalskim.
Marianie Spychalskim, który był na, o wiele lepszym architektem niż później polityk.
I, i, i dowódcą też.
Lepiej, gdyby został przy Rajzbrecie.
Tak, ale też była, razem z tym, że Marianem Spychalskim wygrali, no może nie wygrali, ale na pewno byli na podium, że tak powiem, konkursu na rozbudowę Katowic. Razem projektowali, to oczywiście nie zostało zrealizowane.
No to była czołówka architektów polskich.
Ten, była to czołówka architektów polskich. No, Wrocław ma też dużo do zawdzięczania Władysławowi Czarneckiemu, bo on po wojnie organizował właściwie Wydział Architektury na Politechnice Wrocławskiej.
Tak, tak, tak.
Postać bardzo, bardzo zasłużona dla Poznania i nie tylko dla, po-, nie tylko dla Poznania, prawda?
I nie tylko dla Poznania.
Bo jako architekt właśnie pracował w Poznaniu.
Tak jest.
A, y, dodajmy, że Czarnecki zmarł w Pniewach u sióstr, gdzie z, po śmierci żony tam sobie zapewnił ostatnie lata swojego życia.
Tak, tak. Albo przeniesiony później do Poznania.
Później przeniesiono jego zwłoki do Poznania. Kolejny ślad Kresów Południowo-Wschodnich w Poznaniu to Naramowice, gdzie znajduje się ulica Romana Abrahama.
Generała brygady doktora Romana Abrahama.
A tak jest, tak, tak, bo to bo on z Galicji, a tam <laughs> był, tak, i dosyć prędko, bo już w tysiąc dziewięćset piętnastym roku to wiek miał chyba gdzieś około dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery lata, kiedy ten tytuł na Uniwersytecie Lwowskim zdobył, prawda?
Tak. Tam tytuły się liczą. A był doktorem praw. Tak. Tak, tak. Zgadza się, zgadza się.
Bo z...
Miał łatwo, bo ojciec był też profesorem prawa.
Tak, to znaczy taka tradycja rodzinna.
Władysław Abraham. Rodzina, tak.
No i te czasy, właściwie można powiedzieć, że tamte czasy tak go do wojska go wciągnęły, prawda?
Ale odciągnęło go do wojska od początku.
No, tak.
No, był porucznikiem armii austriackiej, potem no, początek kariery wojskowej Abrahama, no to jest oczywiście obrona Lwowa w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku.
Lwowa, Lwowa, tak. Początek kariery i także powiedzmy takie rozbudzenie patriotyzmu.
Patriotyzm ma przy tym i charakteru, no bo to był jednak trochę watażka, trochę Kmicic, yy, no dowódca grup, tak, no dowódca grup,
Mówisz, tak był, tak? No kawalerzyści to tacy właśnie tak nam się kojarzą.
no dowódca grupy stracenia, był dowódcą oddziału takich straceńców rzucanych na różne odcinki w czasie walk o Lwów na przełomie osiemnastego dziewiętnastego roku. Także bardzo szybko zwrócił na siebie uwagę przełożonych i w końcu został w wojsku.
Został w wojsku, został kawalerzystą, chociaż miał taki Krótki okres służby w lotnictwie, obser- ale wiesz co, on był obserwatorem, tak właśnie, czyli praca z mapami, nawigacyjne prace raczej tego typu.
Ale to krótki. Tak, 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 tak.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku został dowódcą Wielkopolskiej Brygady Kawalerii, chociaż właściwie tutaj na ten zachód go tak przydzielano, bo służył i w Toruniu, i w Bydgoszczy.
Tak. No, takie były zasady przydziału służbowego.
Takie były zasady. I wiesz, Marek, co? Tak się zastanawiam, jakbyśmy tak prześledzili życiorysy oficerów, a szczególnie tych wyższych oficerów w Armii Wielkopolskiej. Większość była z Galicji, z kongresówki Dowbor Muśnicki.
Bo tu brakowało wyższej kadry. Ale, ale nasz bohater Abraham nie, nie był związany z y, korpusem Dowbora Muśnickiego.
Nie, właśnie.
O nie, on nie miał nic wspólnego wcześniej z Wielkopolską, tak.
Więc mówię, to przeważnie armia austriacka, prawda?
Natomiast pięknie się spisał jako dowódca Wielkopolskiej Brygady Kawalerii w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku podczas kampanii wrześniowej.
O tak.
Jego brygada nie była pokonana.
Tak, właśnie tak można powiedzieć. Jeżeli byśmy tak analizowali stoczone bitwy jednostek Armii Poznań, to tą brygadę kawalerii nikt nie pokonał. Idzie, zaraz, zaraz. I tutaj bym tutaj y, zahaczył ciebie jako historyka, jeszcze historyka wojskowości, te, te walki kawalerii z czołgami często. <laughs> No, no lipa, prawda?
Lipa. <laughs> Nie, nie, to jest...
Nikt szablą nie walił w lufę czołgu, prawda?
Nie, ale nonsens, absolutnie.
Prawda?
Były szarże, ale wymuszone. To nie była metoda walki.
By, tak.
I po...
Do czego była kawaleria, do czego służyła? Przemieszczania się.
To była dobrze wyszkolona formacja.
Tak.
Konie służyły do przemieszczania się, natomiast walczono pieszo.
Walczono pieszo.
I to było dobrze wyszkolone wojsko, naprawdę dobrze wyszkolone wojsko. Ale powiem ci, Jacku, że drugą wojnę światową już tako spędził Abraham w kilku obozach jenieckich.
Tak, tak.
Nawet przez pewien czas gestapo się nim interesowało, bo w Śremie kazał rozstrzelać dywersantów w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Natomiast ostatnią bitwę, jaką stoczył Abraham, to była bitwa stoczona wspólnie z generałem Borutą Spiechowiczem o cmentarz Orląt Lwowskich.
A, a tak, ale to mówisz na, o, po okresie powojennym o bitwę raczej administracyjną, o pamięć.
Już po okresie powojennym, tak. A, ale bardzo ciężką bitwę, bardzo ciężko.
Bardzo ciężko, bardzo ciężko. No, był inwigilowany i tak mu dokuczano, że rzeczywiście wycofał się.
Tak, tak.
Nie chciano go dopuścić do wojska, to raz.
Nie, nie, po wojnie już nie.
Pracował w P C K, ale nawet wycofał się tam, poszedł szybko na emeryturę. Zmarł w Warszawie, ale pochować się kazał wśród swoich żołnierzy.
We Wrześni.
Wśród swoich żołnierzy, tak.
We Wrześni leży. Spoczywa na cmentarzu we Wrześni. Parę lat temu spoczyła obok niego żona, pani Marta Abrahamowa. Postać bardzo barwna, charakterystyczna, miał wspaniałą sylwetkę żołnierską. No, to był mężczyzna w każdym calu. Mógł się podobać i podobał się ogólnie.
Jeżeli miał w sobie coś z Kmicica, to poza tym na pewno był sympatyczny.
Bardzo, bardzo sympatyczny, ale i twardy.
Tak.
Miasto uniwersyteckie na Morawsku, na niej ulica Skałkowskiego, Adama Skałkowskiego, lwowiaka, ale twórcy Poznańskiej Szkoły Historycznej, mogę tak powiedzieć?
Adama Skałkowskiego. Tak. Oczywiście, jak najbardziej. Adam Skałkowski, wychowanek Lwowa, Uniwersytetu Lwowskiego, przyjechał do Poznania w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, w tym okresie, kiedy Uniwersytet Poznański dopiero powstawał, potrzebował profesorów różnych specjalności.
Tak.
I trzeba przyznać, że bardzo szybko się tutaj zaaklimatyzował, zakotwiczył, był twórcą, tak jak powiedziałeś, Poznańskiej Szkoły Historycznej. I że tak, i to, i to historyków o znaczących nazwiskach, Zdzisław Grot, Witold Jakubczyk, w następnej kolejności oczywiście y, byłby to profesor Lech Trzeciakowski, Witold Molik.
Wychował wielu późniejszych naszych.
Oni wszyscy są ze Skałkowskiego.
Po, potem Marek Rezler, prawda, profesor Karwat i ta, tak no.
Y, no ja już jestem, no, no ja jestem uczniem profesora Grota, także tutaj coś w tym jest.
No, pro, no właśnie, no widzisz.
Y,
Ale, ale po, po, poczekaj, poczekaj, wychowanku.
no.
O cóż mi chodzi, jeżeli już o, mówimy o profesorze Skałkowskim. Ja tego nie czytałem, ale wiele czytałem o jego książce o Kościuszce. Zrobił tego Kościuszkę na szaro.
Przegiął trochę dla wyrównania, ale trzeba nałożyć to na inne.
Ale wiesz co, powiem tak, pewno to była taka przekorna praca, bo on pozbierał wszystkie negatywne cechy Kościuszki, ułożył to chronologicznie i wyszła straszna sprawa, prawda?
Tak. Negatywne cechy Kościuszki. Ale Jacku, jeszcze dodam ci z racji poznańskiej, że przede wszystkim Adam Skałkowski był autorem najobszerniejszej dotąd monografii Bazaru Poznańskiego, wydanej w tysiąc trzydziestym ósmym roku.
No proszę, tak, Lwowie.
No i oczywiście pomnikowa praca trzytomowa poświęcona Aleksandrowi Wielopolskiemu, która zupełnie inaczej tą postać przedstawia, niż się to zwykło robić.
Dlatego warto przypomnieć i dlatego go przypominamy.
Tak jest.
No, należałoby o kobiecie jakiś powiedzieć, prawda?
Oczywiście, jak najbardziej.
Nie, nie trudno było wybrać.
Tym bardziej, że jest ktoś, o kim można mówić.
Tak, tak. Nie było nam trudno wybrać. Myślimy, Marek i ja, o Krystynie Feldman, popularnej aktorce, która ma swój zaułek w Poznaniu, prawda?
Bardzo lubianej, szanowanej, tak. Związana z Teatrem Nowym.
Z Teatrem Nowym, najdłużej związana pewno z Teatrem Nowym, z rodziny aktorskiej.
Tak.
Ojciec aktor, nawet gwiazdor teatrów lwowskich, specjalista od y, Szekspira. Matka była i pieśniarką, i aktorką.
A pani Krystyna wyspecjalizowała się w rolach charakterystycznych.
W rolach charakterystycznych znana oczywiście.
Role filmowe, teatralne. No Jacku, w jej wykonaniu Nikifor Krynicki.
Właśnie, to trzeba też wspomnieć.
Zrobiła nieprawdopodobną karierę. W bardzo już podeszłym wieku grała tę rolę, spisała się znakomicie, zdobyła wiele nagród.
Datę urodzenia Krystyny Feldman niektórzy, nawet najbliżsi, podobno dowiedzieli się dopiero po śmierci, bo ona cały czas mówiła, że jest rocznik papieski.
Właśnie. Tak. Tak.
A, a w rzeczywistości w szesnastym roku się urodziła.
Także tak. I, i wszyscy, a wszyscy zazdrościli jej kondycji, wiedząc, że urodziła się w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym, a jednak urodziła się wcześniej.
Ale twierdziła i tak, że jest starsza niż węgiel, jak ją pytano o wiek.
Mili Państwo, należy powiedzieć na koniec, że tradycje Kresów Południowo-Wschodnich, ludzi, nie tylko tych, którzy przybyli do Poznania, propaguje, kontynuuje Towarzystwo Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich, które w Poznaniu, poznański oddział, który jest bardzo widoczny, tak, prężny, widoczny, tak, tak jest.
Oddział poznański bardzo prężnie, aktywnie, bardzo aktywnie, prężnie działa. Co roku ma swoje obchody Dni Lwowa.
I któremu życzymy jak najdłuższej, owocnej działalności, najogólniej dla kultury polskiej.